Siema, więc 4 kwietnia, dalsza część serii Krytyczna sytuacja w Wielkiej Brytanii. Niczego nie ma na półkach, ludzie mordują się o papier toaletowy. No, tu nie ma przejścia, widzę. A zobaczcie, jest tak mało towaru, że są ustawione palety w miejscu, w którym nie powinny stać i nie mogę przejść dalej, tak? Więc jest krytycznie, jest strasznie. Nie wiem, co to będzie dalej. Ludzie umierają na ulicach. Zamieszki, wojsko. Co tam jeszcze chcecie? Chleb jest, warzywa są, puszki rybne zostały jakieś. Dalej warzywa są. Ryżu jest bardzo niewiele, tak jak widzicie. Znowu owoce, warzywa są, makaron, no cała paleta spaghetti, ok? Może być? Co dalej? Jakieś puszki z owocami. Jajek jest niewiele, ok? Jest bardzo niewiele. Mięso jest. Wędliny, no może troszeczkę przetrzebione te półki są. O, są przetrzebione, no. Słuchajcie, w porównaniu do ostatniego razu to są przetrzebione. Brakuje dwóch czy trzech, czterech artykułów może. Mięso świeże, jest. Nabiał. Sery. No jest. No to co, come on, no co płakać. Sraj taśmę zaraz wam pokażę, no. No trzeba płakać, prawda? Trzeba, kurwa, narzekać, trzeba piszczeć, że źle jest, że Rumuny, że Bułgary. No drodzy Polacy, piszczeliście, że Ukraińców macie w Polsce. Ukraińcy spierdolą z tej Polski, w trymiga za chwilę i zobaczymy, jaki będziecie mieli Kyrie eleison. Jak rynek nieruchomości wam pierdolnie. Będzie fajnie. Będzie wam się podobało. Naprawdę się wam spodoba, no. Jak te wszystkie bańki na rynku nieruchomości pójdą się jebać. Pokażę wam jeszcze kulturalnie, no, z radością i nie używając wulgarnego słownictwa, no bo przecież ja tak nie jestem. Pieluszek dla dzieciaków nie ma. O, Jesus. Prawie się wyjebałem. Dopingujecie mi, co? Żebym kurwa zdechł od tego koronawirusa. Super, nie ma srajtaśmy. Słuchajcie, ja tu powinienem zająć sobie miejsce, leżankę, karimatę przynieść i spać tutaj, bo nie ma srajtaśmy. No są chusteczki jednorazowe, albo takie wyciągane po sztuce, albo takie wyciągane po sztuce, albo jeszcze takie, no ale nie ma srajtaśmy. No, kara śmierci. Na razie.